2011 rok był dla nas szczęśliwy pod kątem Ligi Polskiej. Wygraliśmy Mistrzostwo Polski i Puchar Polski. Mniej szczęścia mieliśmy w Lidze Mistrzów, aczkolwiek moim zdaniem byliśmy chyba najlepiej przygotowani ze wszystkich edycji, które graliśmy. No i brakło po prostu, myślę, że troszeczkę szczęścia i determinacji w tym ostatnim meczu z Kazaniem. Niedosyt, mam nadzieję, że w tym roku będzie nam ta droga będzie lepsza i troszeczkę łatwiejsza, aczkolwiek nie ma łatwych zespołów już w Europie i powiem szczerze, że każdy mecz musimy się bić. Ale mam nadzieję przede wszystkim, że dojdziemy do tego upragnionego Final Four i rozegramy tam dobre mecze. Jak będzie, pokaże następny rok 2012. Przed nami jest wiele konfrontacji, które chcielibyśmy wygrać. Liga się wzmocniła. Jest wiele drużyn, które pretendują do tytułu Mistrza Polski i na pewno z tymi drużynami się gra bardzo ciężko. Ale cele mamy takie jak w pozostałych latach, które graliśmy tutaj w Bełchatowie, czyli obronić tytuł Mistrza Polski, obronić puchar i jak najlepiej się spisywać i grać w Lidze Mistrzów. Każdy z nas myśli i ma taką nadzieję i to są praktycznie jego marzenia, żeby w tej Lidze Mistrzów odnieść to najwyższe trofeum i podnieść ten puchar do góry. Postanowienia noworoczne. Przede wszystkim myślę, że jako drużyna chcielibyśmy cele, które są przed nami postawione, spełnić i cieszyć się z kolejnych osiągnięć, z kolejnego tytułu Mistrza Polski. Ale to wszystko się rozegra na boisku i zobaczymy, jak będzie.